Jeszcze raz?
Żeby nogę trzymać w samochodzie, taki jest zamysł.
A, ale jeżeli nie mogę wyciągnąć nogi i trzymać drzwi.
Na ziemi nie.
No nie możesz.
Nie mogę.
Na ziemię nie.
Nie, na ziemi nie, ale tutaj mogę sobie przytrzymać jakby coś.
Na ziemi nie.
Możesz sobie przytrzymać drzwi, ale powiem ci uczciwie, najwygodniej jest trzymać tutaj, ale to zobaczysz sam.
Byle żeby nie dotknęła ziemi. Okej.
Dobra, przygotuj. Bo, bo po prostu o ramę tam jak trzymasz nogę, możesz się zaprzeć. I masz kontrolę wtedy.
Okay.
To nie twój telefon, nie? Do tego.
Szkoda telefonu. <laughs>
Dobra, zapraszam.
Okej.
Uwaga! Rozładuj. Dziękuję, strzał kontrolny kabura. Proszę pana, czemu się pan nie chowa na wymianę magazynka za przesłonę?
A.
No.
Okej.
Czas trzydzieści osiem sześćdziesiąt sześć. Double, double, double. Wkleimy. Jeden no shoot. Jeden Charlie.
Prawa czysta.
Koniec. End of story.
Okay.
Ty morderco!
Ale miałem zacięć, kurde. Co to jest?
Jestem, jestem. Kogo? Yy, tego, tego chłopa to strzelał.
Następny Sierosławski.